Dobra, kurka wodna. Lekcja numer jeden, lusterko. Lewe czy prawe <laughs> jest takie same, tylko <laughs> w odbiciu lustrzanym. Rzeczywiście, żeby wyregulować to jako tako po pewnym czasie nieużywania, nie jest tak łatwo. Na tej zasadzie, że jak naciskamy, to czuć jednak sporą oporność. Bez paniki, jest tolerancja kilku milimetrów, co jest jednak bardzo dużo. Widać teraz, tutaj prawie jest, wychodzi na tą samą powierzchnię, co, co zewnętrzna część plastikowa. Tak, teraz naciskam, porządnie naciskam. Nie po chamsku, ale porządnie. Schowało się lusterko mniej więcej o dziesięć milimetrów. No i teraz kurka wodna, mam wszystko rozregulowane, prawda?